Dzień dobry, kolejna lekcja przed nami, tym razem wiedza o społeczeństwie, klasa ósma i temat grupy społeczne. Co musimy się w tym temacie dowiedzieć? Co to jest grupa społeczna? W jaki sposób dokonujemy podziału na grupy społeczne? Jakie są kryteria tego podziału? Następnie, jakie są korzyści przebywania w grupie, a może są też negatywne rzeczy, czyli konflikty. Poznamy sposoby też rozwiązywania, kim jest mediator i arbiter. To tak pokrótce. Temat znajduje się, przypominam, w podręczniku Wiedzy o społeczeństwie dziś i jutro wydawnictwa Nowa Era. I zaczynamy temat drugi, grupy społeczne. To, że ludzie należą do różnych zbiorowości, to już wiecie. To, że jednostka rozwija się dzięki właśnie uczestniczeniu w takiej zbiorowości, też już z ostatnich zajęć wiecie. Więc dzisiaj przechodzimy ciut dalej do tematu grupa społeczna. Czym jest grupa społeczna? Jeżeli używamy określenia grupa, to musimy mieć na myśli co najmniej trzy osoby. Jeżeli te trzy osoby mają stanowić grupę, to powinny być w jakiś sposób ze sobą powiązane. Albo posiadać wspólny cel, albo wspólne normy i wartości. Wtedy mówimy, że istnieje grupa. Te grupy też nie są jednolite, my je możemy podzielić. Taki podział macie w podręczniku na stronie 10. To są te podziały pokazane, gdzie widzimy dokładnie, że na przykład grupy dzielimy ze względu na liczebność. Jeżeli ze względu na liczebność, to wyróżnimy grupy małe i grupy duże. Grupa mała to zazwyczaj jest to taka grupa, gdzie wszyscy się znają i nawiązują wspólne relacje. Natomiast grupa duża to jest grupa, gdzie niekoniecznie wszyscy muszą się znać, ale mają podobne cele, podobne wartości, tak jak chociażby taką grupą dużą grupą mogą być pracownicy. Następnie grupy możemy podzielić ze względu na rodzaj więzi, jakie w tej grupie występują. I tu będziemy mieli tak zwane grupy pierwotne i grupy wtórne. Grupa pierwotna to jest taka, do której należymy i tak naprawdę to nie zależy od nas, że my do tej grupy należymy. Tak jakby urodziliśmy się w danej grupie i w tej grupie już jesteśmy. I przykładem takiej grupy pierwotnej może być rodzina. To jest grupa, w której my nie mamy wpływu na to, w jakiej jesteśmy. Ale jest też grupa wtórna i to jest grupa, gdzie my tak naprawdę będziemy dokonywać wyboru przynależności do tej grupy. Taką grupą wtórną mogą być właśnie chociażby pracownicy, gdzie właśnie dokonujemy wyboru, czy do tej grupy należeć, a może zmienić, może wybrać inną grupę pracowniczą.
Następnie mamy grupy, które dzielimy ze względu na rodzaj członkostwa. Co to znaczy? Że możemy do tych grup należeć formalnie, są to grupy formalne i grupy nieformalne. O co chodzi z tym członkostwem? Grupa formalna, już to słowo padło na ostatnich naszych też spotkaniach, to jest taka, gdzie relacje między ludźmi zostały odgórnie określone przepisami, przepisami prawa. I taka grupa funkcjonuje też w oparciu o przepisy i o wyznaczone reguły. No i tutaj takich grup formalnych będziemy mieli kilka. Będą to na przykład harcerze, którzy mają określone prawa, normy zapisane na prawie, zapisane w prawie. Ale mamy też grupę nieformalną, gdzie relacje nie mają zapisu prawnego. Mają oczywiście te grupy wspólny cel. Chociażby taką grupą mogą być kibice, którzy nie spisują kontraktu prawnego, ale mają wspólny cel, wartości, wspólne zainteresowania, spotykają się w określonych sytuacjach, w czasie meczy i stanowią w tym momencie grupę nieformalną, sami też narzucając jej pewne działania tej grupie, ale nie zapisują tego w postaci prawnej. I czwarty rodzaj podziału na grupy są to grupy klasyfikowane ze względu na trwałość. Jeżeli takie grupy wyróżniamy, to mamy grupy trwałe i grupy krótkotrwałe. Znowuż grupy trwałe to są takie, które istnieją od dłuższego czasu. Takim przykładem takiej grupy mogą być chrześcijanie czy wyznawcy jakiejkolwiek innej religii. I to jest już grupa trwała. Poszczególnych członków tej grupy wiąże taki udział w wielu wydarzeniach, które na przestrzeni kilku lat się będą zdarzały. A grupa, słuchajcie, krótkotrwała to jest grupa, która spotyka się na określony czas, czasem to będzie 5 minut, być może czasem będą to 2 godziny, też mają określony cel, bo na przykład grupą krótkotrwałą mogą być pasażerowie autobusu czy pociągu, czy tramwaju. Tak? Oni mają określony cel, dostać się z punktu A do punktu B i przez jakiś czas stanowią grupę. Albo grupą krótkotrwałą mogą być widzowie w teatrze, w kinie, w operze, którzy też mają określony cel i też ten czas będzie określony. Co nam daje bycie w grupie? Ktoś to fajnie dzisiaj podsumował, że takie przebywanie w grupie to na pewno jest socjalizacja danej jednostki. Rzeczywiście, grupa uczy nas pewnych zasad, norm, zachowań. Mamy też poczucie bezpieczeństwa. Dostajemy w grupie większy dostęp do informacji, które akurat nas interesują. No może to być grupa nieformalna miłośników, nie wiem, sportów wodnych. No i spotykając się w takiej grupie pogłębiamy swoją informację.
Na pewno uzyskujemy w grupie pomoc w dążeniu do realizacji swoich własnych celów. Na pewno zyskujemy taki bodziec do samorealizacji i łatwiej nam się zaczyna funkcjonować w większym społeczeństwie, bo wiemy, że te grupy są właśnie różnorodne. Jest też minus takich grup, bo jak w każdym społeczeństwie będą tutaj konflikty. Z tym, że te konflikty dzielą się na pewne trzy grupy. Będą to grupy, które pierwsze konflikty będą wywoływały emocje, drugie konflikty będą bardzo neutralne, a trzecie będą to postawy, które uspokajają emocje, ale wcale nie rozwiązują konfliktu. Na stronie 12 znowuż macie rozpisane zachowania w sytuacjach konfliktowych. Pierwsza część to są zachowania, gdzie mamy postawy wywołujące emocje. Mamy walkę, mamy rywalizację, czyli sytuację taką, kiedy jedna osoba wygrywa, ale druga traci. I mamy też kompromis i to jest taka sytuacja, kiedy obydwie strony coś zyskują, ale jednocześnie też coś tracą. To jest pierwsza grupa. Potem na zielono macie zaznaczoną postawę tak zwaną neutralną. Jest to jedna z najtrudniejszych postaw w rozwiązywaniu konfliktów, bo oparta jest o współpracę. Czyli tak naprawdę każdy musi coś od siebie włożyć w tą grupę, żeby coś ta grupa zyskała. I ostatnie postawy, które znajdują się tutaj, są to postawy uspokajające emocje. Na pierwszy rzut oka ładnie to brzmi, będzie lepiej, nie do końca, bo tutaj charakterystyczne są uleganie i unikanie. Uleganie mamy wtedy, kiedy jedna strona całkowicie rezygnuje ze swoich racji, druga natomiast całkowicie zyskuje na swoich racjach, a unikanie mamy wtedy, kiedy jedna ze stron robi wszystko, żeby nie wejść w dany konflikt, jednocześnie ten konflikt się w tym momencie pogłębia. I przy jednej, i przy drugiej postawie, która nam uspokaja emocje, niestety ten konflikt może nam się w grupie pogłębić. I przy uleganiu, i przy unikaniu. Jak takie konflikty rozwiązywać? To jest kolejna rzecz, która jest w podręczniku, znajduje się tutaj i macie wytłuszczone. No, podstawą, jak ja zawsze mówię, przy rozwiązywaniu jakiegokolwiek konfliktu jest rozmowa, jest komunikacja. No, jak nie będziemy się komunikować, no to nie liczmy na to, że dany konflikt zostanie rozwiązany, no bo nikt z nas wróżką nie jest i nie wie, co druga osoba myśli. Zaczynamy od rozmowy. Następnie po rozmowie, kiedy wyłożymy swoje racje, racje konfliktowe, co nam się podoba, nie podoba, próbujemy przejść do negocjacji. Negocjacji, czyli wykładamy swoje racje, ale też musimy się liczyć z tym, że będziemy musieli z czegoś zrezygnować. Tak samo druga strona.
Dochodzimy do negocjacji. Jeżeli nam się to nie udaje, to można poprosić o mediację. Mediacja to jest taka sytuacja, kiedy zapraszamy do danej dyskusji osobę bezstronną, niezaangażowaną w konflikt, najlepiej niezaangażowaną emocjonalnie w daną sytuację, która pozwoli nam znaleźć rozstrzygnięcie danego konfliktu. Jeżeli ta misja tego mediatora się nie powiedzie, to wówczas sięga się jeszcze po jedną metodę, jest to, odwołujemy się do niezależnego arbitra, czyli takiego sędziego, no ale te trzy pierwsze to możemy w domu sami rozstrzygnąć. Rozmowa, negocjacja, mediacja. Natomiast arbitra to już mamy najczęściej w sytuacjach konfliktowych prawnych, kiedy arbiter, osoba postronna, wydaje wyrok, jest takim sędzią, który rozstrzyga, jak dany konflikt należy zakończyć. Jeżeli my podejmujemy jakiekolwiek decyzje życiowe, przyjmujemy jakikolwiek styl życia, to bardzo często opieramy się na autorytecie. Każdy z nas stara się znaleźć taki autorytet i przeprowadzono badanie i zapytano ludzi, czy potrzebują w ogóle autorytetu. I tu mamy diagram kołowy, który warto sobie przeanalizować, z którego wynika, że 37% mówi, że zdecydowanie potrzebuje autorytetu. Czy to jest dużo, czy mało? No 37% na 100 uważam, że to jest mało, jeżeli sięgamy po autorytet, ale z drugiej strony było dużo też głosów nie, raczej nie, nie do końca jestem pewien, więc brzmi to w miarę optymistycznie. Badania naukowe dowodzą, że osoby szukają takich autorytetów. Często korzystamy z rad autorytetów i zaczynamy się też na takich autorytetach wzorować. Na tą chwilę o grupach to wszystko. Jak przeprowadzać negocjacje, jak prowadzić, słuchajcie, rozmowę, też w podręczniku mamy. Opanować emocje, przygotować argumenty, nie oceniamy drugiej osoby, proponujemy wiele rozwiązań, jesteśmy elastyczni w tym i wybieramy takie rozwiązanie, które usatysfakcjonuje dwie osoby, które są w konflikcie w jakiejś grupie. Na tą chwilę wszystko. Dziękuję Wam bardzo i pozdrawiam.